Cześć, witam Cię ponownie, Żyj pełnią życia. Dzisiaj, tak jak powiedziałam tydzień temu, będziemy zajmować się myślami destrukcyjnymi. Będziemy się nimi zajmować, będziemy odnajdywać sposoby, jak sobie z nimi radzić. Zdecydowanie tak. Fajnie, że przyszedłeś, fajnie, że przyszłaś, że poświęcasz sobie 30 minut, bo moje wideo będzie maksymalnie 30 minut, więc usiądź wygodnie, weź sobie coś do picia, weź sobie coś do pisania. Jeśli masz jakieś pytania, pisz w komentarzu, będę widziała, będę odpowiadała w miarę możliwości. Jeśli nie na żywo, na pewno do Ciebie napiszę po nagraniu. Zdecydowanie. Więc co dzisiaj ode mnie otrzymasz? Zdecydowanie otrzymasz 3 punkty, które zawierają przede wszystkim, co to są te myśli destruktywne, te myśli, które są niepotrzebne nam w głowie, skąd się one biorą, to będzie druga rzecz. I na pewno trzecią rzeczą dostaniesz jakieś tipsy, <laughs> tak się mówi po angielsku, ale na pewno dostaniesz jakieś porady, które Ci pomogą te myśli przezwyciężyć zdecydowanie. Więc zostań, nie odchodź, usiądź, rozgość się tutaj wygodnie. Zaczynamy. Co to są myśli destrukcyjne? To są w ogóle te myśli, które nie są nam potrzebne, a czasami przychodzą, prawda? Na pewno miałaś takie myśli i na pewno je masz <laughs> i one przychodzą. Przychodzą i odchodzą, prawda? To nie jest tak, że ta myśl zostaje w głowie na zawsze. Z jednej strony ona może zostać na zawsze, ale ona nie zawsze będzie obecna w Twoim życiu. Bo tak naprawdę nasza głowa, nasz umysł jest jedną wielką biblioteką myśli. Okay? Mamy te wszystkie myśli poukładane, czyli tą energię zamienioną w myśli. Mamy to wszystko pięknie poukładane i wtedy, kiedy się dzieje w życiu naszym jakieś traumatyczne albo piękne wydarzenie, tutaj są dwa kontrasty, wtedy te myśli są, <laughs> wychodzą na zewnątrz, ok? Może w ten sposób. Wtedy one się pojawiają w sposób negatywny i sposób pozytywny, w zależności jaką będziesz miała perspektywę patrzenia na to, z jakiej strony, z jakiego punktu swojego życia spojrzysz na te myśli. Ale teraz zaczynam od początku, bo to było takie małe przypomnienie, małe wejście, gdzie te myśli w ogóle są, bo musimy o tym wiedzieć, gdzie one mieszkają. Dokładnie. Jeśli one wiemy już, gdzie mieszkają w naszej głowie, to teraz zagłębmy się jeszcze bardziej. Co one są, co one przedstawiają sobą. Okay? Jeśli weźmiemy na trzy rodzaje, podzielimy myśli na trzy rodzaje, na myśli, które nas jak powiedzieć, są destruktywne, które nas pochłaniają, które nas obezwładniają. Później możemy podzielić myśli, na które nas krytykują wewnętrznie. Taki ciągły krytyk, ciągle te myśli napływają do nas. To są myśli takiego wewnętrznego krytyka. A zrobiłeś to źle, zrobiłaś tamto źle, nie zasługujesz na to, nie zasługujesz na tamto. To te są myśli. To też są w jakiś sposób myśli intruzycyjne, czyli takie myśli, które wdzierają się w nasze życie. My pytamy się, skąd przyszłyście? I jesteśmy zdziwieni. Za chwilę Wam powiem, skąd one przychodzą. Ale wtedy jesteśmy tacy zdezorientowani, nie wiemy skąd, jak i dlaczego to wszystko się dzieje. Następne myśli to są właśnie te myśli negatywne. Totalnie negatywne, nic mi się nie udaje, nigdy mi się nic w życiu nie uda i tak dalej, i tak dalej. Ok, jeszcze raz powtórzę te trzy myśli, trzy rodzaje myśli, czyli myśli negatywne, myśli intruzycyjne, które tak się wdzierają do Twojego życia, wdzierają się do Twojej głowy. I trzecie myśli to myśli krytyczne. Tak, krytyczne. To są już takie myśli, gdzie sam sobie nie możesz poradzić. Potrzebujesz wtedy terapeuty, potrzebujesz wtedy mentora, potrzebujesz wtedy healera, nauczyciela. Więc z niektórymi możesz sobie spokojnie sam poradzić, ale jeżeli przyjdzie ten trzeci rodzaj myśli, myśli krytycznych, poprzedzających te myśli, poprzedzają myśli intruzycyjne, bo one tylko tak wchodzą i wychodzą. Wtedy niestety, albo stety oczywiście, bo wtedy pokazujesz swoją siłę, pokazujesz siebie, że możesz, że chcesz, że wiesz, jesteś obserwatorem ich i chcesz pomóc sobie. To jest przepiękne, przepiękne. Skąd one się pojawiają? Zacznijmy od drugiego punktu też. Skąd one się pojawiają? Wyjaśnijmy to. Masz na to jakiś pomysł? Skąd one się pojawiają? Może ty przeżyłaś w swoim życiu takie myśli. Tak? Nie? Nie wiem. Ja przeżyłam wiele razy. Zdecydowanie, dlatego tutaj jestem, tu i teraz. Więc odpowiem Ci na to pytanie z mojej perspektywy, z mojego punktu. Skąd one się biorą? Są dwa rodzaje takiej perspektywy patrzenia na nie. Bo z jednej strony te myśli biorą się z naszych głów, z naszych umysłów, z naszych przeżyć od środka. Okay? Pochodzą z naszych doświadczeń. Nie tylko naszych doświadczeń, ale doświadczeń naszych przodków. Okay? I nie mówię tu o przodku, mówię o przodkach, ludzie, którzy żyli 200 lat temu, 300 lat temu. To nie jest takie odległe. Mama, tata, wujek, babcia, prababcia, pra, pra, pradziadek, ok? To są nasi przodkowie. Więc te intruzycyjne myśli mogą się brać z tego źródła. Drugą częścią jest źródło zewnętrzne, ponieważ jak wiesz, żyjemy w kolektyw, ok? Czyli kolektyw, czyli w wielkim skupisku świadomości ludzkiej. Czyli wszystko jest połączone. Ja jestem połączona z tobą, ty jesteś połączony ze mną, ale żyjemy w świecie iluzji, gdzie jesteśmy osobno, jesteśmy indywidualną jednostką, indywidualną osobą. Ale moja myśl może przenikać twoją myśl, tak samo i odwrotnie. Ty możesz czuć moją myśl, czyli tą wibrację. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że czasami ludzie obwiniają innych ludzi za te myśli. My jesteśmy odpowiedzialni za to wszystko. My, tylko my, tylko my. Jak powiedziałam, skąd one się pojawiają? Dostałaś odpowiedź. Ale kolejnym etapem jest to, że jeśli te myśli pojawiają się z jednego źródła albo z drugiego źródła, jak sobie z nimi poradzić? Zdecydowanie, jeśli taka myśl w Twoim życiu pojawi się, albo pojawiła się, albo ją masz teraz, uspokój się. Ja wiem, powiesz, o, jak to fajnie powiedzieć. Powiem Ci moją historię, a później podam Ci moje dodatkowe narzędzia, z którymi będziesz mogła pracować i oczywiście dzielić się z innymi osobami, które będą tego potrzebowały. I nie zapomnij zostawić mi jakiegoś review, feedbacka, jakiejś opinii, jak Ci te rzeczy pomogły przezwyciężyć te myśli. Ale powiem Ci moją historię, jak mi to pomogło. Mogę tak powiedzieć, 5 lat temu, 6 lat temu też przechodziłam pewne rzeczy w swoim życiu. Budziłam się, doświadczałam różnych rzeczy, robiłam pracę nad sobą, uzdrawiałam swoją duszę i nadal to robię, ponieważ to jest taka nieskończona praca, ale która mnie uskrzydla i która mi dodaje dużo radości i motywacji. Miałam przeróżne myśli. Miałam myśli tak intruzycyjne, bo one na początku były negatywne, ale później były intruzycyjne. One się wdzierały. Na początku był taki low mood, no tak nie za bardzo, okej, fajnie, fajnie, nie fajnie. Później przerodziły się te myśli w intruzycyjne. One się wdzierały, one mnie straszyły, że coś może mi się stać, że coś mogę zrobić, że mogę być po prostu out of the, mogę być niezbalansowana. A później zaczęły one być bardzo krytyczne. Bardzo krytyczne, gdzie już nie mogłam sobie z tym poradzić. Sama jako sama. Robiłam wszystko, co mogłam, ale nie do końca było to efektywne. Nie do końca było widać efekt tej mojej pracy nad samą sobą. Więc też korzystałam z różnych usług ludzi, pomocy, terapeuty, różnych osób, które mi pomogły, healerów, czyli uzdrawiaczy, czyli ludzi, którzy uzdrawiają duszę. Wszystko, wszystko mi to pomogło. Takie myśli mogą ci się przejawiać Każdego dnia. Ale jeśli masz, skąd one mi się wzięły? One mi się wzięły z mojej przeszłości, z moich wydarzeń, które przeszłam jako małe dziecko, jakie przeszli moi przodkowie też, ponieważ to wszystko nosiłam i niosłam w sobie. Miałam pełno złości, miałam pełno goryczy w sobie. Byłam bardzo zła. Czasami było coś takiego, że miałam ochotę, siedząc obok kogoś, załóżmy, kiedyś była taka sytuacja, siedząc obok kogoś w pociągu, aczkolwiek to była taka starsza babcia, i myśl, która przyszła do mnie, bo ona w tej chwili jadła jabłko i to jabłko było takie bardzo, bardzo głośne w jedzeniu. Mam nadzieję, że wiesz, o czym mówię. Ten odgłos jedzenia tego jabłka mnie strasznie denerwował, strasznie denerwował, strasznie denerwował. Więc musiałam sobie z tymi myślami poradzić. Aczkolwiek poradzić jedna rzecz, ale za każdym razem, jak widziałam, jak ktoś je jabłko i robi ten odgłos, było to bardzo denerwujące. Wręcz przeciwnie, we mnie budziła się taka agresja. Te myśli przychodziły i mówiły: uderz tą osobę, uderz tą osobę. Ona jest denerwująca, rozumiesz? To właśnie przechodziłam. Mówię Ci o tym, ponieważ wiem, jak to przezwyciężyć, wiem, jak się z tym zjednoczyć, wiem, jak to pokochać, bo z chwilą, kiedy pokochasz tą myśl, która Cię straszy, która Cię wkurza, która Cię denerwuje, wszystko zmieni się. Więc ja ją pokochałam, ja ją przyciągnęłam do siebie, powiedziałam: spoko, chodź do mnie. Teraz zrobimy to, co powinniśmy zrobić. Więc powiedziałam tej swojej myśli, tym swoim myślom, które właśnie przychodziły do mnie w takich momentach, że je kocham, że je lubię, co one chcą mi przez to powiedzieć. Powiedziały mi bardzo dużo rzeczy, ponieważ połączyłam wszystkie rzeczy z mojej przeszłości. Dlaczego to mnie denerwowało, z jakich powodów, kto był przyczyną i tak dalej, i tak dalej. Ale ten temat jest na dłuższą rozmowę, bo każdy z nas ma osobne życie, osobne doświadczenia, więc zapraszam Cię do mnie na moją sesję godzinną, półtorej godzinną, gdzie Ty też dowiesz się o tym, jak sobie radzić i zrozumiesz wiele rzeczy o swoim życiu, dlaczego tak się zachowujesz, a dlaczego inaczej. To właśnie są te myśli. Ja to połączyłam. Połączyłam to bardzo szybko i dlatego teraz mówię o tych myślach, bo z chwilą, kiedy je pokochasz, kiedy się zapytasz, co chcecie ode mnie, czego chcecie mnie nauczyć, one przestaną istnieć. One przestaną istnieć w Twojej głowie jako te intruzyjne, jako te negatywne, niefajne, krytyczne myśli, a pojawią się, wow, jako prawdziwi nauczyciele. Mam nadzieję, że rozumiesz, co mam na myśli. Czyli tak jak powiedziałam, pierwszy stopień jest pokochać, zapytać się ich, co one chcą. Właśnie teraz przechodzimy, jak zauważyłeś, do narzędzi, którymi się możesz posługiwać. Pokochać, zobaczyć, co one chcą od ciebie.
Drugą rzeczą jest taką, że możesz chodzić, możesz dużo spacerować, to będzie stan twojej medytacji, gdzie będziesz troszeczkę zmieniał fokus, czyli zmieniał koncentrację. Nie będziesz koncentrował się na tych myślach, które cały czas napływają, cały czas napływają do ciebie. Możesz też mówić jakieś mantry, czyli możesz mówić słowa, afirmacje do siebie co jakiś czas. Kiedy one napływają, powiedz: jestem spokojny, jestem spokojna, te myśli to tylko chwila, to tylko moment, one nic ode mnie nie chcą tak naprawdę, one mi pokazują, co jeszcze muszę zrobić w sobie. Zobacz, ile fajnej radości i miłości tam jest. Tak jak mówię, jeśli nie wiesz, jak sobie z tym poradzić, jestem tutaj, wiesz, gdzie mnie poszukać. Zawsze jestem otwarta na pomoc dla tych osób, które naprawdę chcą się zmienić. Podkreślam, tych, które naprawdę chcą się zmienić. Kolejną rzeczą, którą może sobie pomóc zdecydowanie, jest to, czy one są naprawdę prawdziwe. I usiądź chwilę, zrób refleksję. Czy one naprawdę są prawdziwe? Czy myśl jest prawdziwa? Czy możesz ją dotknąć? Pomyśl o tym. Czy ta myśl, która jest w twojej głowie, jest prawdziwa? I od tego momentu też możesz zjednoczyć ją. Jeśli nie jest prawdziwa, możesz powiedzieć, ok, to jest tylko iluzja, to jest moje imagination, czyli moja wyobraźnia, i wtedy ją jeszcze bardziej pokochać, zintegrować, być przyjacielem tej myśli, ponieważ ta myśl jest po prostu zagubioną myślą, zagubioną cząstką ciebie, która szuka odpowiedzi w tobie. Więc musisz to przerobić, musisz to przeżyć, musisz to poczuć, bo jeśli nie poczujesz rzeczy, uwierz mi, zmiana nie nastąpi. Musimy poczuć rzeczy, żeby zmiana nastąpiła. Więc te wszystkie myśli, które do ciebie napływają, pozytywne, negatywne, intruzyjne, które nie są kontrolowane przez ciebie świadomie, ale podświadomie one wypływają z jakiegoś powodu, bo wszystko ma swój powód w życiu, możesz zmieniać, tylko musisz być świadomy, na tyle świadomy i na tyle wyrobić w sobie obserwatora, jako trzecią osobę z boku, żeby móc przezwyciężyć to, żeby móc to zjednoczyć, żeby móc powiedzieć sobie: tak, jesteś moim przyjacielem. Razem zwyciężymy wszystko. A wtedy zobaczysz, że żadnych myśli nie ma takich, bo jest to tylko iluzja. Tak naprawdę to jest tylko iluzja, wytwór naszej wyobraźni i nie do końca prawdziwe to, co mamy w swoich umysłach, to, co powinniśmy mieć naprzeciwko siebie, ok? Więc myśli są Twoim przyjacielem, w zależności jak na nie spojrzysz i co będziesz chciał z nich wyciągnąć, jak będziesz chciał z nimi współpracować. I pokochać je. Zdecydowanie pokochaj swoje myśli, a świat się przed Tobą otworzy. Zobaczysz, wszystko się ułoży. Tak jak powiedziałam, jeśli masz ochotę, jeśli nie dajesz sobie rady z tymi myślami, skontaktuj się ze mną, a na pewno znajdę dla Ciebie chwilę i usiądziemy i pogadamy o tym wszystkim. Drugą kolejną rzeczą, którą chciałam tutaj powiedzieć, jeśli to wideo w jakiś sposób dało Ci motywację, zainspirowało Cię, zostawię pod moim wideem taki mały link, mały adres, gdzie będziesz mogła zostawić donation, dotację, jakąś małą sumę, którą poczujesz, że chciałabyś przekazać, zrobić support, czyli pomóc mnie w mojej misji, którą robię. Dziękuję Ci bardzo i oczywiście zapraszam na moją stronę. Wszystko zostawię pod wideem, także nie martw się, wszystkie informacje będą tutaj. Podziel się tą informacją, podziel się tym wideem z ludźmi, którzy naprawdę czekają na to słowo, którzy chcą usłyszeć, bo na pewno jest Was tam dużo. Tak samo i ja te myśli miałam, tak samo i ja z nimi współpracowałam. Więc podziel się, podziel się, bądź takim dobrym posłańcem dobrej wieści, dobrej nowiny, tak jak to się mówi, więc zobaczysz, życie odpłaci Ci trzykrotnie, pięciokrotnie, dziesięciokrotnie większym dobrem niż sobie możesz wyobrazić. Dziękuję Ci bardzo i zostaw jakiś komentarz na dole, czy to wideo Ci się podobało, co wyniosłaś, wyniosłeś z tego wideo. Dziękuję bardzo. Na razie.